Siemaneczko, dzień dobry, już raczej dobry wieczór, bo słońce powoli zachodzi. <laughs> A ja zjadłem obiad, wracam dalej do budowy kampera. Gonię od rana do nocy, żeby zdążyć do dziewiątego, bo czeka nas wyjazd, detektiwal, no i 2 tygodnie w trasie, czyli poszukiwania detektorem metali. Spociły mi się pachy, dupa <laughs> i wszystko co możliwe na siedząco w busie, bo wskoczyło mi powiadomienie filmu, wskoczył film na kanale Rave in the Hall u Rafała, poszukiwania detektorem. <laughs> Jakie oni kopią tam fanty, to się w ludzkiej głowie nie mieści, a my tam jedziemy do niego z Krzyśkiem chyba w piątek i w sobotę pokopać. Także wpadajcie do niego na kanał, zobaczcie, bo chłopaki naorali takie fanty, że to się po prostu w ludzkiej głowie nie mieści. Ja już jestem tak ściśnieniowany, <laughs> że chyba będę musiał do lekarza iść, panie. Jakieś tabletki na obniżenie ciśnienia albo coś, nie wiem. <laughs> Wpadajcie, słuchajcie, link w opisie filmu, przypnę w komentarzu, żeby był łatwo dostępny. Wpadnijcie tam, zróbcie szum oczywiście u niego na kanale, zostawcie komentarz, że wpadliście ode mnie, łapę do góry, suba dla zasięgu, bo to nic nie kosztuje, a pomaga takim twórcom, którzy zaczynają swoją przygodę z YouTube'em, rozwijać ich kanał. Zachęcam Was oczywiście do tego bardzo, no i <laughs> życzę Wam miłego wieczoru. Niedługo odcinki, jutro prawdopodobnie, jak mi się uda uwinąć jeszcze dzisiaj z tą budą, bo kończę już, słuchajcie, budowę. 15 dni i kończę budowę kampera, zobaczycie sobie to w odcinku, ale jak dzisiaj się z tym uwinę, to jest szansa, że jutro też polecę w teren z Mańkiem. Tyle ode mnie dzisiaj z ogłoszeń parafialnych. Pozdrawiam Was, miłego wieczoru, trzymajcie się, cześć. Rave in the Hall, wpadać na ten kanał od razu teraz. Heja!